Powiedz mi, powiedz mi, jak się marzenie o tej pani mam. Skrupałbym jak kanibal. Ona lubi tętno podkręcać mi. Będą szampan podawali nam, bo raz się zdarza taki bal. Dzisiaj znajdę klucz do jej serca drzwi.
Everybody's free to be a V I P. Everybody is important to someone. People in your life, lovers, husbands, wives. Everybody is special to your life. Make it breaking bed, roses, mom and dad. Everybody is important to your day. Everybody's free to be a V I P.
A ja tam, mamo, tam, gdzie już bliżej niźli dalej, zanim sen minie ten. Jeszcze, mamo, mleka nalej, jeszcze raz przytul mnie i serdecznie daj przestrogę, zanim cień spłoszy sen. Pójdę, mamo, w dalszą drogę. Łaga, ciga, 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 ciga. Łaga, ciga, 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 ciga. Łaga, ciga, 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 ciga. Łaga, ciga, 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 ciga. Łaga, ciga, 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 ciga.
Jednak lupę kupię sobie i porządek z sobą zrobię.
Zwykły debil tak wołają, jak w obrazek kapitanią. Do niej mówią za to słodka, to zwykła jest idiotka. Czy mądrej potrzebuje i co on właściwie czuje? Słodka czy drapieżny kotka, nie chce mieć przy sobie młotka. Zwykły debil tak wołają, jak w obrazek kapitanią. Do niej mówią za to słodka, to zwykła jest idiotka. Czy mądrej potrzebuje i co on właściwie czuje? Słodka czy drapieżny kotka.
Be there, be there, and I'll always sing it like a prayer. Oh, you touch me there. Oh, you'll always be my ritual. Always love you all through the night and be there when the sun is rising. Oh, you'll always be my ritual. Oh, you'll always be my ritual. Oh, you'll always be my ritual. You worship me beneath the sheets, all love unique. And even when you leave my bed, you're in my head, you're all I need. Oh, come on, come on, however I act, you know how much I care. Come on, come on, you know what I want now, meet me if you dare. Love on the run, love on the run, do anything to be there. Be there, be there, and I'll always sing it like a prayer. Oh, you touch
Almeno mettiamo su un disco, disco, disco.
Cosa fai questa notte? Sei tutta cromata di blu, tutta sola anche tu. E dimmi poi dove vai questa notte, che adesso non ti vedo più. Tutta sola anche tu, mi spezzi il cuore proprio dietro le scatole. Te lo direi se fosse tutto più facile, ma mi telefonerai un giorno senza un perché, per dirmi il nostro amore, un filo di vento, parla ti sento.
Czujesz, czy to czujesz, czy to czujesz? Jak życie wiruje? Czy to czujesz, czy to czujesz? Jak w tobie pulsuje? Czy to Czujesz, czy to czujesz? Jak życie wiruje? Czy to czujesz, czy to czujesz? Jak tobie pulsuje?
Hej, co to za wariaty? Ja nie lubię pić herbatę. Co to za kultura? Najpierw matka, potem córa. Wybacz, skarbie, to nie dla mnie te romanse. Rezygnuję, zwracam bilet i oddaję szansę. Co to za wariaty? Ja nie lubię.
Panie kurwa, obciążnik darmowy znowu. Ja już całe kurwa pole się no
Tak. Z tyłu bardziej? Bardziej z tyłu?
No.
Już się robi, już się robi.
Na komputerku przedstawię, że tylne talerze to wchodzi głębiej.
Dobra.
Oj, oj, oj.
Już jest dobra. Przednie to wchodzą pięknie, panie. Darmowy obciążnik, proszę bardzo. Zadowolony pan jest? Ile tu ma jeszcze siedzieć? Płatne to będzie?
Tu się rozwalają.
Ale tu trzeba jeszcze raz jeździć, to to przynajmniej. Bardzo jeszcze nie jest. Gleba dobra?
Taka dobra kurwa jak ty.
Ha, dzięki.
Po prostu wręcz idealna.
Da? Człowieku. Jeszcze jak ci dociążę, to ła. Czuć opór, czuć opór, naprawdę.
Trzymaj się.
O, zaczynamy!
Bo super dwójkę, a potem kurwa czwórkę.
Zapinamy pasy! Skup się! Ale wchodzi, a człowiek! No lepszego obciążnika chyba nie mogłem zrobić. Tył bardziej? Tak, zawa...
Daj no bolca z przodu.
Tak zawalęło? Młotek polny.
Dawaj to nule jeden, bo ja nie mam czasu, jadę gnój brać.
O, proszę bardzo.
Kurwa.
tysiąc sześćset obrotów ona kurwa idzie.
Jak tam?
Nie wierzyłem w ludzkość, ale to spotkało mnie. Gdy tuliłem ciebie pierwszy raz.
Ła! Człowiek! Obciążnik taki, że nie wyrabiają talerzy.
Kurwa, Olek! Twoją wagą to do sześćdziesiątki wykończymy.
No. A jak? Co tu tak gorąco?
Komputerek zepsuł i nie mogę klimy włączyć. Czekaj, zaraz zadziało, patrz, o.
A...
Czekaj, no. Zobacz, no, już masz klimę, zobacz jak to.
O, człowiek! Klima lux! Normalnie.
To jest y, klimatronik.
Tak. Klima szybko schładzająca, co nie? Czyli otworzysz dwie drzwi.
Przez ciepło, patrz, o. Pyk. No i no, komputerek szybko działa.
No. Siłowniki człowieku takie, że...
I wspomaganie mamy od razu. I wszystko jest.
No tak.
Działa wszystko.
Jak ja siądę z tyłu tam, to wspomaganie działa.
O, to, to jeszcze lepsze jest.